Dzień dobry, najmilsi. Chociaż w moich przewidywaniach na maturę 2020 roku uważałam, że raczej lalka się Wam nie przytrafi, to postanowiłam jednak dzisiaj omówić przykładowo, jak należałoby napisać rozprawkę na temat związany z tą lekturą, bo wierzę, że ten, kto jest przezorny, jest zawsze ubezpieczony, czyli przygotowany na każdą możliwość. A ponieważ lalka to lektura specyficzna, bardzo lubiana przez tych, którzy układają arkusze egzaminacyjne i często wraca w postaci rozmaitych zadań, to dzisiaj chciałabym odnieść się do tematu rozprawki z roku 2015. Wówczas temat rozprawki brzmiał mniej więcej tak. Wolna wola człowieka czy siły od niego niezależne? Co decyduje o ludzkim losie? No i oczywiście należało odnieść się do załączonego fragmentu tego dzieła, jak również do całości naszej powieści, no i oczywiście do wybranego tekstu kultury. Czego dotyczył załączony fragment? Załączony fragment dotyczył spaceru Stanisława Wokulskiego po Paryżu i tego, w jaki sposób bohater podziwiał, powiedziałem, taki architektoniczny zamysł, według którego miasto zostało zbudowane. Ponieważ nie zbudowano go od razu i było budowane przez wiele pokoleń, przez miliony ludzi, którzy się nie znali i tworzyli to miasto po prostu wedle pewnego intuicyjnego zamiaru, natomiast nie jakiegoś ściśle określonego planu, to zadziwiający jest fakt, iż miasto jest zbudowane niemal idealnie, ma bowiem kształt półmiska przeciętego wstęgą rzeki. Do tych rozważań dołączają jeszcze kolejne, dotyczące pewnego biedaka, dziada, który miał skromny warsztat, ale dzięki ciężkiej pracy swojej, jak później także swoich dzieci, rodzina ta w obecnym momencie, kiedy Wokulski tam się znajduje, jest jedną z bogatszych mieszkających w dosyć zamożnej dzielnicy i może cieszyć się tym bogactwem. No i moi Państwo, należało tutaj zadecydować. Moim zdaniem temat był niesamowicie dobry. Dlaczego? Ponieważ niezależnie od tego, jakie przyjęlibyście opcje, fragment był tak plastyczny, że można było zarówno do niego dostosować tezę, która mówiła, że jednak to siły niezależne od człowieka decydują o ludzkim losie, ale również można było zdecydować, że wolna wola jest tym najważniejszym elementem naszych decyzji. Jeżeli ktoś chciał przyjąć tak zwaną tezę ambiwalentną, to też temat do tego idealnie się nadawał.
Co nas zasmuciło, pamiętam, kiedy sprawdzaliśmy tę pracę, to fakt, że przeważający procent piszących zdawał się myśleć w taki sposób fatalistyczny. To znaczy, że raczej człowiek nie ma za bardzo wpływu na swój los, bowiem większość ludzi decydowała się wówczas na tezę, że to siły niezależne od człowieka decydują o ludzkim losie. Niemal prosiło się więc w takiej sytuacji, abyście pisząc taką rozprawkę pomyśleli troszeczkę o epoce, w której ta powieść powstała, o XIX wieku i tamtejszym zainteresowaniu nauką, teorią ewolucji, teorią rozwoju społeczeństw, która mówiła również o pewnego rodzaju determinizmie społecznym. Ale zacznijmy tak naprawdę od najważniejszego. Co ja bym zrobiła? Zdecydowanie ja jestem na pewno od Was trochę starsza, ale przeżyłam już wystarczająco dużo, żeby powiedzieć Wam, że tak naprawdę to wolna wola człowieka decyduje o wszystkim. Głęboko w to wierzę i postanowiłabym, gdyby to była moja matura w obecnym momencie, napisać taką tezę. Niemniej jednak, zanim przystąpiłabym do tezy, to bardzo ważnym elementem rozprawki jest taki początek, wstęp, w którym znalazłoby się miejsce na jakieś ogólne rozważanie. Z pewnością zastanawiałabym się, jak to było z tą wolną wolą. Przecież na przykład starożytni Grecy wierzyli w obecność fatum, które odbierało człowiekowi prawo do samodecydowania. Ale wskazałabym również Biblię i na przykład biblijną Księgę Rodzaju, w której wyraźnie mamy mowę o tym, że Bóg, tworząc człowieka, obdarzył go wolną wolą i że człowiek sam podjął decyzję o nieposłuszeństwie wobec Bożej decyzji, co oczywiście zrodziło konsekwencje, jakie wszyscy znamy. Odnosząc się do tego fragmentu, pamiętałabym o tym, aby konsekwentnie trzymać się swojego argumentu. Argumentu, który mówiłby mi, że oczywiście niezależnie od różnego rodzaju sytuacji, okoliczności, które nas spotykają w życiu, na które czasami nie mamy wpływu, bo czy możemy mieć wpływ na przykład na zmiany pogodowe albo na jakieś, powiedziałabym, siły naturalne? Nie. Ale nasza wolna wola objawia się w tym, proszę Państwa, co zrobimy z sytuacją, jaka została nam dana. To byłby mój argument. I patrząc na podziw Wokulskiego dla Paryżan, na pewno zauważyłabym bardzo istotną kwestię, że przecież przez te wszystkie wieki, kiedy miasto powstawało, było ono pod zarządem różnego rodzaju osób. Ludzie, którzy mieli na pewno jakieś niesamowite swoje własne pomysły na to miasto, jakieś swoje własne potrzeby, wizje, ale miasto powstawało niezależnie od tego.
Niezależnie od sytuacji historycznej, niezależnie od panujących, od mód, od czasów, miasto przez kolejne pokolenia budowane uzyskiwało swój idealny wygląd, bo to ludzie decydowali, co zrobią z pracą swoich rąk, co zrobią, jaką staną decyzją, jak zbudują to miasto. To nie żadna fatalna siła, która odgórnie narzuciła Paryżanom konkretny wygląd ich pięknego miasta, tylko ich wolna wola, no i oczywiście ta chęć stworzenia pięknego miejsca. Tak samo według mnie świadczy o tym przykład związany z dziadem, który jest wymieniony w tym fragmencie. To wolna wola zarówno tego człowieka, jak i kolejnych jego potomków decydowała o tym, że z bardzo dużej biedy znaleźli się jednak na szczycie tej hierarchii społecznej i stali się bogatymi ludźmi. To oni decydowali, czy chcą ciężko pracować, czy wolą jednak trwać w stanie, w którym już są. Nikt ich do tego nie zmuszał. To wolna wola, determinacja, chęć wyrwania się z tego, powiedziałabym, takiego biednego życia, zadecydowały o tym, że ta rodzina w momencie, kiedy Wokulski przebywał w Paryżu, należała do najbogatszych. Pamiętajcie jednak moją bardzo ważną przestrogę. Warto jest oczywiście wspomnieć w pierwszym argumencie, w jakim mniej więcej okresie swojej relacji z Izabelą Łęcką znajduje się Wokulski. Pamiętajcie, że on znalazł się w Paryżu po kolejnej wizycie Łęckiej, po takim kolejnym rozczarowaniu. Uciekł do tego Paryża. Tam oczywiście wspólnie z Suzinem, prawda, dalej prowadził jakiś, to jego przyjaciel, prawda, prowadził jakieś wspólne interesy. Ale chciałabym, żebyście zauważyli jedną bardzo znamienną rzecz. Wokulski jest idealną postacią do tego, żeby pokazać siłę wolnej woli. Zobaczcie. Jest wprawdzie z rodziny szlacheckiej, ale wiemy już, że jego ojciec stracił majątek i ciągle się o ten majątek procesował. Wokulski więc był człowiekiem bardzo biednym. Musiał zarabiać na utrzymanie ojca, jak i swoje, pracując w winiarni u Hopfera, potem oczywiście będąc sklepowym subiektem. Był człowiekiem, który po powrocie z zesłania, tak naprawdę gdyby nie przyjaźń Rzeckiego, no cóż, mógłby mieć problemy w ogóle z tym, żeby się wyżywić, żeby mieć jakąkolwiek pracę. A jednak jego wolna wola, jego determinacja zadecydowały o tym, że wykorzystał szansę otrzymane od losu i następnie pomnażał swój majątek. Oczywiście możecie powiedzieć, że no cóż, gdyby nie wojna, to by nie miał szans pomnożyć tego majątku, gdyby nie spotkanie Suzina, to pewnie nie byłoby okazji do takich dobrych interesów, że na to nie miał wpływu. I tu się z Państwem nie zgodzę, bo równie dobrze mógł spotkać Suzina lub mógł żyć w czasach, w których nie wybuchła żadna wojna, ale jeżeli człowiek chce dotrzeć do swojego celu, to znajdzie do tego środki.
Niezależnie od sytuacji historycznej, znajdzie sposoby na to, żeby do tego swojego celu dotrzeć. Myślę, że nawet gdyby ta wojna nie wybuchła, a Wokulski nigdy nie spotkał Suzina, to spotkałby innych ludzi albo znalazłby zupełnie inne okazje do tego, aby ten majątek pomnażać. O wolnej woli Wokulskiego napisałabym też w kontekście jego uczucia do Izabeli Łęckiej. Oczywiście mówimy tutaj o tym jego fatalnym zauroczeniu i o tym, że nie miał wpływu na uczucia Izabeli, nie mógł zmusić bohaterki do miłości, ale chciałabym, żebyście zauważyli jedną bardzo ważną rzecz. Są takie momenty w lalce, w których niejako do Wokulskiego dochodzi cała prawda. Na przykład słynny obiad, w czasie którego tak właśnie, zjadł rybę w nieodpowiedni sposób, czym naraził się na wielkie zgorszenie towarzystwa, na zachowanie Izabeli. I wtedy on sobie już zdał sprawę, że jakby to powiedzieć, chyba z tego niewiele będzie. Były też takie momenty chociażby przed tym wyjazdem do Paryża, kiedy Wokulski uświadamiał sobie, że ta kobieta to jednak nie jest ten wymarzony anioł. A jednak w momencie, kiedy był w Paryżu i otrzymał list od prezesowej Zasławskiej, sam samodzielnie zdecydował o tym, że wraca do Polski, bo chce spotkać się z Izabelą. A więc jest to zdecydowanie jego wolna wola, jego niezależność w podejmowaniu decyzji. I de facto cała lalka według mnie jest powieścią świadczącą o tym, że oczywiście istnieją ograniczające człowieka okoliczności. XIX wiek zresztą, tak jak mówię, wierzył w determinizm społeczny, czyli w fakt, że jesteście na przykład ograniczeni swoim pochodzeniem. Ale Wokulski jest człowiekiem czynu, jest człowiekiem wielkiej energii i on niejako zaprzecza tej okoliczności, niejako podważa takie myślenie fatalistyczne, bowiem pokazuje ta postać, że jeżeli człowiek czegoś bardzo pragnie, to będzie szukał sposobów do tego, aby to osiągnąć, aby to zdobyć. Że akurat nie udało się zdobyć serca dumnej arystokratki, zastanówcie się. Co by było, gdyby Wokulski jednak nie wysiadł na stacji w Skierniewicach i puścił w niepamięć ów nieszczęsny dialog pomiędzy Łęcką a jej kuzynem Starskim? Być może doszłoby wreszcie do tego ślubu, prawda? A zatem, moi drodzy Państwo, myślę, że jest to fantastyczny temat. Natomiast jakie jeszcze bym tutaj podała przykłady? No, według mnie niezmiernie wdzięcznym, jeżeli mogę tak to określić, przykładem jest Macbeth. Zwróćcie uwagę na to, że Szekspir poświęca dość dużo miejsca w swoim dramacie analizowaniu sytuacji psychologicznej głównego bohatera. Dzielnego rycerza i krewnego króla, człowieka, który przez swoje dotychczasowe życie kierował się zasadami etosu rycerskiego, a który pod wpływem przepowiedni wiedźmy zaczyna snuć bardzo dziwne plany. No i oczywiście pomaga mu w tym troszeczkę żona, namawiając go do popełnienia zbrodni, ale tak jak mówię, Szekspir podkreśla wielokrotnie w swoim dziele, że decyzja o zabiciu króla była samodzielną decyzją Macbetha. Czy w przepowiedni wiedźm ktokolwiek powiedział, kiedykolwiek padło słowo, że masz go zabić? Nie, wiedźmy niczego takiego nie powiedziały. To był samodzielny, można powiedzieć, wymysł tego małżeństwa. I również podkreślam tutaj wielokrotnie, Macbeth jest rycerzem średniowiecznym, moi drodzy. Jeżeli weźmiemy pod uwagę kulturę tamtej epoki, to pamiętajcie, że kobieta, chociaż oczywiście otoczona różnego rodzaju uwielbieniem i czcią, nie mogła decydować o tym, co zrobi rycerz. Rycerz musiał zachowywać się z honorem, więc nie przypisujmy Lady Macbeth tak ogromnej mocy oddziaływania na swojego męża. I w moim odczuciu, chociaż ona go do tego namawiała, zawsze mógł powiedzieć nie, przestań, prawda? A jednak uległ tej żądzy władzy, która w nim była. I była to jego samodzielna decyzja, którą oczywiście podjął. Moi drodzy, w lekturach szkolnych macie bardzo dużo przykładów bohaterów, którzy decydują się samodzielnie na pewnego rodzaju rozwiązania, ale myślę, że tak bardzo szczególną lekturą jest Inny świat Gustawa Herlinga Grudzińskiego. Tam bowiem bohaterowie znajdują się w sytuacji wyjątkowej. Znajdują się tak naprawdę w sytuacji, w której muszą myśleć o uratowaniu swojego życia, głównie w sensie biologicznym. Muszą przetrwać obóz pracy na Syberii. Ale jednak nawet w tak tragicznych warunkach, powiedziałabym nawet krańcowych warunkach walki o własne życie, Grudziński pokazuje nam postaci, które podejmowały samodzielną decyzję. To ich wolna wola była najważniejsza. To one decydowały o tym, czy dadzą się zniszczyć temu systemowi, czy też pozostaną niezależne. Zwróćcie uwagę na przypadek Miszy Kostylewa, Natalii Lwownej, czy chociażby samego Gustawa, który podjął głodówkę, chociaż jego sytuacja wydawała się całkowicie beznadziejna. A jednak wolna wola decydowała o wszystkim, w tym wypadku o zwycięstwie moralnym naszych bohaterów. No oczywiście Gustawowi udało się wydostać z obozu. Nie będę tutaj już się rozwlekać, ale uważam, że to jest piękny przykład tego, że nawet w krańcowych, dramatycznych, wręcz drastycznych warunkach człowiek zawsze może podjąć ostateczną decyzję. Ma bowiem wolną wolę. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że moje rozważania o tym temacie rozprawki będą dla Was przydatne i do usłyszenia za tydzień.